Elo, elo widzowie! Pokażę dzisiaj wam, jak zrobić takie animacje jak chociaż jak wczoraj. No może podobne. Pierwsze co, wchodzimy w Avatar, Rig Builder, ja biorę R sześć zawsze, Block Avatar, później klikamy Editor Avatar. Ja sobie to tutaj wezmę. Później klikamy na tego naszego riga. Y, Później myśli, później po prostu tutaj macie takie coś. I możecie tutaj sobie ustawiać, żeby nie było jedna na milisekundę i możecie sobie zrobić taką animację, na przykład takie coś. Hop. Będzie, że tak biegnie ten rig builder. Patrzcie. Tylko coś mi teraz nie wyszło, ale dobra. I on teraz, teraz tutaj nogi. Ustawiamy tak. Na, później przechodzimy trochę dalej. Znowu ustawiamy w innym miejscu tego rig builder. Później ponownie bierzemy inną kratkę. Ponownie bierzemy tego rig builder. I mamy, i stworzyliśmy taką właśnie animację. Normalnie to byście wy chyba stworzyli taką animację, że on po prostu tu o tak szybko biegnie, ale wystarczy, że tutaj piszecie, jak szybko chcecie, żeby ta animacja się wam odtwarzała. Zrobimy na przykład takie coś. Tutaj on jest tu i sobie się przewraca. Dajcie mi chwilkę, zrobię jakąś animację. Dobra, stworzyłem taką animację, widzowie. I mo możecie tworzyć różne animacje, ja stworzyłem właśnie taką. Trochę mi się nie udało, ale chyba jest fajna. Możecie też naokoło tę animację robić i on ponownie biegnie tak. Możecie tutaj sobie ustawić na sześć i jeszcze dalej robić te animacje. To już wasza decyzja. Mam nadzieję, że pomogłem. I będziecie tworzyć takie fajne animacje, jak na przykład... Czekajcie, tutaj będzie cięcie. Takie fajne animacje, jak na przykład taka animacja. Będziecie fajno tworzyć. Patrzcie. Mam nadzieję, że pomogłem w tym filmie że i dla was to było pomocne. Miłego i narka.